Heaven could be anywhere. I can read the signs. I'm in way too deep again. There's no way to hide.
Dzień dobry. Cóż to mamy dzisiaj za pogodę? O, ptaszeczek przyleciał. Kochani, dzień dobry, witajcie w nowym filmie na moim kanale, w kolejnym domowym vlogu, w kolejnym dniu, który spędzimy razem w tym niełatwym dla wszystkich czasie. Wróciłaś? <laughs> Oliwcia była na dworzu posprzątać swoją trampolinę, ogarnąć ją, bo generalnie skakanie w kurtce, w czapce, czemu nie? Więc ona ma dzisiaj dużo energii i ja troszeczkę, powiem wam, zamuliłam, bo już jest godzina dwunasta i tak wstałam rano i mówię sobie, dobra, daję sobie czas do dwunastej i potem działam, także za chwilę będziemy działać wspólnie, odmulać się, bo przyznajcie, to nie jest takie łatwe, żeby w te dni e, wykrzesać z siebie troszeczkę takiej samodyscypliny. Oczywiście możemy ten czas potraktować jako taki odpoczynek, no ale słuchajcie, siedzenie w piżamie do dwunastej moim zdaniem to już jakby moja pula tego odpoczynku jest wykorzystana. I teraz pora zrobić coś pożytecznego, przyjemnego. I mam paczkę przed sobą, która do mnie przyszła kilka dni temu. Myślę, że to jest idealny moment, żeby ją otworzyć, bo ja wiem, co jest w środku i to jest rzecz, która na ten domowy czas na maksa mi się przyda. To jest nowa marka na naszym rynku. Oni produkują świece sojowe. Luisek. Oj, coś tu chyba ładnie pachnie. O, ja też już czuję ten zapach. Oni, słuchajcie, produkują świece sojowe w małej rodzinnej manufakturze w Hiszpanii. Te świece powstają w Europie. Ja miałam możliwość wybrania sobie kilku świec i dyfuzorów od nich ze strony, ale firma przygotowała też prezent dla Was. Możecie bezpiecznie przez internet złożyć sobie zamówienie z moim kodem LOLA. Macie trzydzieści procent zniżki i mini świeczkę Paryż gratis do każdego zamówienia. O wow, jaki ładny design w ogóle tych opakowań. Także świece są naturalne, sojowe, mają żadnych substancji szkodliwych, także są idealne dla alergików, dla małych dzieci i bezpieczne też dla takich łobuzków. Wiecie, że ja kocham świece, a świec sojowych naprawdę bardzo dawno nie używałam. Także wiecie co, wpadłam na taki pomysł, żebyśmy dzisiaj w tym vlogu je przetestowali. Ja zaraz sobie którąś z nich odpalę. Tutaj mam też mydełko do rąk. Tego typu produktów no, nie jest za wiele teraz. Ogólnie powinniśmy, w sumie nawet nie teraz, powinniśmy zawsze turbo dobrze dbać o naszą higienę. Także link do tych świec, które ja wybrałam i do strony będzie na dole.
I którą by tu odpalić do sprzątanka, bo właśnie chcę zrobić małe sprzątanko w salonie, żeby się rozgrzać przed treningiem. A no i poza świecami i mydełkiem do rąk mam też dyfuzor zapachowy. Oni mają dyfuzory bez alkoholu z naturalnymi olejkami eterycznymi, także ten dyfuzor powędruje do garderoby, potem razem to wszystko poroznosimy po różnych pomieszczeniach. No i co? A, jeszcze są saszetki u nich dostępne, takie zapachowe do szafy. Ja to mam bardzo pozytywną piżamę na sobie, tu jest napisane Will wake for Prosecco. <laughs> Więc idealna na ten czas, bo nakręcamy się wszyscy teraz pozytywnie. Świeca Hawaii, powiem wam, czym ona pachnie. O mój Boże, jaka piękna. Pachnie kwiatami egzotycznymi, jest trochę pudrowa. Taka pobudzająca, elegancka, taka nawet powiedziałabym luksusowa. Te świece sojowe rozpalają się około godziny, więc odpalę ją i zobaczymy później, jak zejdę tutaj do salonu, czy faktycznie pięknie pachnie we wnętrzach. Kolejny zapach Sycylia, Sicily, Italy. Ten zapach jest zdecydowanie bardziej kwiatowy, intensywny. Kojarzy mi się z zapachem takich żółtych kwiatów, których nazwy oczywiście nie pamiętam, no bo jak żebym mogła, nie byłabym sobą. Ten zapach przywodzi na myśl wizytę w takiej eleganckiej kwiaciarni, pełnej pięknych kwiatów. Taki naprawdę kwiatowy, bardzo ładny zapach. Mm. Mamy tutaj jeszcze Lapland i to jest świeca w innym słoiczku. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. W takim szkle. Te mi się bardzo podobają, te kolory w ogóle są niesamowite. Ale piękna! Ona pachnie zimą, tutaj czuć świerk. Takie nuty drewna palonego w kominku, otulająca, idealna będzie na wieczór, do relaksu, do czytania książki, a do sprzątania póki co, tak wiecie, znaczy do sprzątania, no od rana, żeby się właśnie pobudzić w takie dni jak dzisiaj, jak ktoś jest taki zamulony. Kolor tego szkła mi się bardzo podoba, taki elegancki, granatowy. A, i jeszcze rzecz, na którą zwróciłam uwagę, to te drewniane mm, przykrywki tych słoiczków, bo na nich możemy postawić świecę. To jest męski zapach, ale taki męski, wyrafinowany. Nie taki, wiecie, duszący, męczący, tak jak na przykład Grey, za którym nie przepadam. To jest zapach eleganckiego mężczyzny i czuć tutaj również takie nuty jakby świerkowe. Naprawdę fajna. Myślę, że ona też będzie pobudzać i ona mi się kojarzy z piękną zimą. Dostałam też od nich w gratisie takie malutkie świeczuszki Limited Edition Persja. Jezu, jakie słodziaki, no nie wierzę. I ona pachnie orientalnie. Tutaj są nuty czegoś e, odymionego, takiego delikatnego kadzidła wymieszanego z kwiatami. Bardzo intrygujący kobiecy zapach, też piękny. Mamy tutaj Santorini, Grecję. Też myślałam o tym, żeby zamówić taką większą świecę. Zobaczmy.
Wow! Jaka piękna, zdrowa, elegancka, luksusowa, kojarzy się z nowoczesnymi, pięknymi wnętrzami. I to jest taki zapach, który będzie fajny jako tło do relaksu i również jako e, taka nuta przewodnia w dni, w których chcecie się trochę pobudzić. Naprawdę. Kurczę, no z takim zapachem jeszcze się nie spotkałam, bo zazwyczaj definiuję te zapachy, jakby dzielę je na dwie grupy, takie, które są do chilloutu i takie, które pobudzają, a ta jest taka trochę taka, trochę taka. Dobra, kolejny zapach to Bahamy i tutaj się spodziewam jakichś kwiatów. <laughs> Ona jest taka ładna, różowiutka. No Bahamy y, mają tutaj nutę takiego kwiata, bardzo intensywnego, który nie jest moim faworytem. Nie mam pojęcia, co to jest za kwiat, ale chyba nie będziemy wielkimi <laughs> przyjaciółmi. Także ta świeca póki co najmniej mi się podoba. A dyfuzor mam o zapachu Kalifornia, więc później jak pójdziemy do mojej garderoby, to go obczaimy. I mydełko karaibskie, idealnie.
It's because there's something in the air. Mm. And I don't even care, no, no. I don't even care anymore. It's like we're losing all track of time. I just got one thing on my mind. Uh-huh. Baby, one day I'm hoping that you will be mine. Turn my life around. So where, where do we go when everything feels like it just stays the same? Where do we go
Mam nadzieję, że mój żarówiasty top odciągnie waszą uwagę od bałaganu, który jest w tle. Top jest ze Strongpointa, podobnie jak te leginsy. Także tutaj mam już przygotowaną gumę do ćwiczeń. Będę robić trening od Dagi, Daga W na Insta. Bardzo lubię jej treningi. I zrobię pośladki, potem trochę ćwiczeń na brzuch i rozciąganie.
here when everything is said and done? Oh, this is what we do. We get down to the beat, y'all. We get down, down to the beat, y'all. Let's get down.
Strasznie się cieszę tym, że zaraziłam córkę bakcylem ćwiczeń domowych. Ona ma bakcyla sportowego od lat, od zawsze była bardzo aktywna, próbowała różnych dyscyplin. Teraz chodzi w szkole również na S K S-y. Zresztą jej sylwetka, myślę, że mówi sama za siebie, zawsze była bardzo aktywna. I dzisiaj chyba z dwie godziny rano skakała na trampolinie, którą od dwóch dni sprząta. I tak śmiesznie wczoraj była taka scena, jak ona skakała po trampolinie i jednocześnie miotłą ją, wiecie, zamiatała, dzisiaj ją pucowała.
Także naprawdę bardzo dużo tego ruchu mam, mimo że siedzimy w domu więcej niż ja zdecydowanie. No mi się nie chciało dzisiaj <laughs> skakać na trampolinie. Nawet mi się nie chciało robić tego treningu, bo mówię wam, dzisiaj tak byłam rozleniwiona, ale coś czuję, że energia zaraz przyjdzie i będę robić różne fajniejsze, ciekawsze zdecydowanie rzeczy niż leżenie i oglądanie seriali. Ja tak długo też nie mogę, słuchajcie, bo mnie to po prostu aż dołuje, taki brak aktywności. Także widzicie, no z dzieckiem w domu można robić, oczywiście zależy w jakim wieku macie dziecko, ale można robić naprawdę różne rzeczy. Nie tylko grać w planszówki, ale też nawet razem poćwiczyć. Także zachęcam was, drogie mamy, drodzy tatusiowie, żebyście spróbowali z dziećmi jakichś prostych treningów. Oliwka nie robiła wszystkich ćwiczeń tych co ja, tylko wybrane z taką najlżejszą gumą, jaką mam do ćwiczeń, także wszystko wiecie, spokojnie, zdroworozsądkowo, potem się trochę żeśmy porozciągały. No i teraz apetyt zaostrzony na maksa, więc kierunek kuchnia. Dwa kawałeczki jesiotra, zaraz będę smażyć. Obtoczę je wcześniej w mące, one mają taki kolor, bo wczoraj przez dwie godziny marynowałam je w sosie sojowym z imbirem i z sokiem z limonki, <laughs> także zobaczymy, co z tego będzie. I do tego obiorę zaraz te marcheweczki baby. Zostawię te, wiecie, zielone patyczki, bo one stanowią taki walor ozdobny i usmażę je na maśle zwykłym, no bo nie mam klarowanego. Wiem, że można zrobić samemu, ale nie robiłam nigdy, wolę nie ryzykować. Także tutaj wyglądają te marcheweczki tak i do tego będzie pióre. A co tutaj się kryje? Marcheweczki. Tutaj mamy ziemniaczki tłoczone i rybkę. Prezentacja dania sześć na dziesięć. Kochani, jestem gotowa na MasterChefa, ale chyba póki co juniora. <laughs> No cóż, jak jestem w restauracji, to te marcheweczki trochę ładnie wyglądają, ale powiem wam, że i tak jestem z siebie dumna. Bo ten obiad jest taki piękny, no nie? Napiszcie na dole, czy jest piękny, czy nie jest piękny. Dzisiaj obiadujemy przed telewizorem i odpalimy serial, który teraz oglądam z Oliwią. E, thirteen Reasons Why. Tak sobie on mi się podoba. Póki co, może potem bardziej mi się spodoba. Oliwia, tobie się podoba?
Tak.
A zapach świeczki ci się podoba?
Mhm.
Piękny jest, słuchajcie, ten zapach. On się bardzo ładnie rozwija. Jest taki niezwykle elegancki, pobudzający. Jak wchodzi się tutaj do salonu, to ma się wrażenie, że jest tak czysto, elegancko i tak sprzyja ten klimat relaksowi. Także już nic nie gadam, relaksujemy się. Witajcie w mojej garderobie i tutaj właśnie będzie stał ten dyfuzor. Jeżeli e, macie jakieś mniejsze pomieszczenie, to tych patyczków można włożyć mniej, wtedy zapach będzie się rozchodził dłużej. Ogólnie Jest on wyczuwalny przez około cztery tygodnie, tak zaleca producent. Ale powiem wam szczerze, zazwyczaj jak kupuję tego typu produkty, to one dużo dłużej pachną. Ten dyfuzor idealnie się tu wkomponował kolorystycznie do tej szkatułki. I ten zapach jest taki cytrusowo-morski, bardzo pobudzający. Kojarzy się z gorącymi plażami w Kalifornii. Piękny, naprawdę. Wącham sobie palec, bo zdejmowałam właśnie nakrętkę i taki mój tip. Tę nakrętkę włożyłam do szuflady, w której mam biustonosze, bo ona bardzo intensywnie pachniała, więc myślę, że przez jakiś czas będzie tam również pachnieć. Ptaszki ładnie śpiewają za oknem. Słuchajcie, muszę trochę popracować i jeszcze film, no w sumie już jest zmontowany, ale wrzucić go tutaj, żeby się mielił na YouTube. I chcę wam powiedzieć, że przez to, że tyle czasu mam teraz dla siebie i się odcinam od różnych bodźców, to dochodzę do różnych fajnych wniosków. Mogę sobie zrobić analizę takich rzeczy, które mi nie służą, które mi zabierają energię, bo ja generalnie robię tak co jakiś czas, ale teraz wyjątkowo mocno to czuję i właśnie widzę takie różne aspekty, które chciałabym zmienić i chcę Wam również to poradzić, żeby przemyśleć sobie pewne rzeczy, może zrobić jakieś notatki yy, i zobaczyć na przykład, jakie rzeczy robimy w życiu bez sensu, takie bez których na przykład teraz żyjemy i okazuje się, że ej, jest nieźle, a nawet lepiej. No ja tak samo relacje różne międzyludzkie można sobie przemyśleć. Pora na prace domowe. Zepsuł mi się suwak w moim onesie i strasznie na tym ubolewam. Wygooglowałam sobie w internecie, jak to naprawić. Więc tak, postaram się zrobić to jedną ręką. Potrzebujemy nożyczek i ciasteczek, tradycyjnych ciastek maślanych w opakowaniu blaszanym, w których jest taka oto niespodzianka, czyli mówiąc zupełnie na serio, igła i nitka poza nożyczkami i mamy przeciąć jeden z takich ząbków. Nie wiem, czy dam radę. Nie dam rady jedną ręką. Dam radę, kto da radę, jak nie. Także jak ten sposób się sprawdzi, to będzie też do waszego wykorzystania. O, dobra, poszło. I teraz mamy tutaj nasadzić ten suwak. Oszukali mnie. Jak to powinno? A, bo ja wkładałam to za głęboko. Okej, teraz to wyrównajmy. I jedziemy do góry tym suwakiem.
Dobra, jak widzicie, teraz to zszywam. Dobra, tutaj działa poprawnie. Musimy teraz przeskoczyć. Mhm. I przeskoczyło. I wypadło znowu. Eee, nie ogarniam takich rzeczy. Przypomniałam sobie, że przecież jestem typową Lolą, a typowa Lola się nigdy nie poddaje. Więc zrobiłam drugie nacięcie niżej, tak żeby ta część pozostała zapięta. I tutaj po prostu porządnie to zszyję nit-, nitką, tak żeby ten suwak po prostu do tego punktu się rozpinał. Także onesie uratowane. Wygląda to naprawdę słabo, bo moje zdolności zszywania są nawet nie średnio zaawansowane, tylko bardzo podstawowe. <laughs> Ale najważniejsze, że działa i ciuch jest uratowany. Że to jest ta świeczuszka Ava and May La Plant o pięknym zimowym zapachu, takim nakłaniającym do refleksji, a w tle palą się świece bezzapachowe, tea lighty, tam jest świeca z Ikea, która w ogóle nie pachnie, ale chodzi o klimat. I tak naprawdę wystarczy jedna taka świeca zapachowa o pięknych nutach, żeby stworzyć właśnie fajny klimat. Pozostałe świeczki mogą być bez zapachu, także ja zgaszam światło i się tutaj zanurzam. Aha. Wyłączyłam już bąbelki, bo zapomniałam, że wlałam płyn do kąpieli i piana mnie po prostu tutaj przykryła, ale na szczęście zdążyła już opaść. Także zrobię sobie peeling i nałożę maseczkę.
Lord knows that I tried. Heaven could be anywhere. I can read the signs. I'm in way too deep again. There's no way to hide. Heaven could be anywhere. Heaven could be anywhere.
I don't wanna lie, scared inside my mind. Heaven could be anywhere, haunt me till I die. I don't wanna lie, scared inside my mind. Heaven could be anywhere, heaven could be anywhere.
Strasznie suche usta, więc nałożyłam sobie wazelinkę truskawkową z The Body Shop. I jak widzicie, jestem w moim onesie uratowanym. Dzisiaj po prostu kocham internet. Nie trzeba dzwonić do mamy, do żadnych koleżanek, żeby się zapytać, jak coś <laughs> zrobić, tylko można na szybko po prostu to wygooglować i to jest ekstra. Nie wiem, czy zauważyliście, ale mam mniej włosów, bo zdjęłam sobie około ośmiu pasemek. Chyba tak. Sama. I to tak na dniach, stopniowo. Opowiem wam może o tych włosach w osobnym odcinku. I pomyślałam sobie o czymś szalonym i napiszcie mi na dole, co wy na to.
Żebym zdjęła pozostałe włosy już tak do zera, będąc teraz w domu. Razem z wami to zrobię. I to będzie wyzwanie. Napiszcie, czy macie ochotę na taki film. No może być ciekawie, bo nie mam tego specjalnego środka do zdejmowania włosów doczepianych. Ja mam metodę kanapkową, jeżeli ktoś nie wie. Więc będę musiała domowymi sposobami, olejkami, które mam w domu i inną metodą, którą też właśnie ściągałam jedno z pasemek ostatnio. Yy, więc może być to dość interesujące. Mało tego, mm, jestem bardzo ciekawa, jak wyglądam teraz bez włosów doczepianych, bo ostatnio na przekładaniu byłam sześć tygodni temu. Teraz jest szósty tydzień, jak je noszę. Mam już bardzo duży odrost i generalnie miałam być u Adasia, jak oglądacie ten film, to wczoraj, no ale z oczywistych względów wizyta, wszystko teraz zresztą zostało odwołane i ona została odwołana, nawet nie przełożona na przyszłość, tylko całkowicie odwołana. Także teraz będę miała nowy etap życia z odrostem i ze swoimi włosami naturalnymi. Jestem ciekawa, czy Wam się bardziej spodobam właśnie w takim naturalnym wydaniu, czy jednak wolicie takie długie. Ja osobiście wolę długie. No, ale może moje będą dawać radę. Teraz mamy dużo czasu, więc będę mogła robić różne wcierki. Nie wiem, czy mam z czego, ale o, możecie też mi już polecać jakieś fajne wcierki. To może sobie zamówię przez internet. Miałam Wam powiedzieć, co myślę o tych świecach po całym dniu obcowania z nimi i palenia. I powiem Wam, że jestem pod dużym wrażeniem, bo kiedyś miałam świece sojowe, takie właśnie naturalne, i one dużo mniej intensywnie pachniały. Te mają zapach mniej intensywny niż takie świece z normalnej parafiny, ale na tyle intensywny, że przyjemnie otula otulają wnętrza i są też fajnie skomponowane, ale to pewnie dlatego, że u nich w firmie jest specjalna osoba, taki perfumiarz chyba się nawet nazywa, która właśnie robi te różne kompozycje. Więc no jestem pod wrażeniem jako ogromna świecomaniaczka. Jestem szczęśliwa, że dostałam pakę od tej firmy i w tym czasie, szczególnie teraz domowym, naprawdę ogień mi umila. Tak naprawdę cały dzień, no bo dzisiaj przez prawie cały dzień było ponuro i szaro i to jest fantastyczne tło i do różnych aktywności yy, i właśnie do relaksu. No ja powiem Wam, że dzisiejszy wieczór to spa, to było spa top trzy mojego życia. Tak się fajnie wychillowałam właśnie dzięki tym świeczkom, piękne zapachy kosmetyków, ogromna <laughs> piana, jak widzieliście, ta piana mnie prawie po prostu pożarła. Mało tego, byłam naprawdę bardzo zmęczona i już mnie <laughs> wszystko zaczyna boleć po dzisiejszym treningu z gumą, więc było bezpiecznie, taki suchar.
<laughs> Musiałam po prostu, typowa Lola, musiałam. Więc jak człowiek jest taki bardziej zmęczony, no to tym bardziej docenia właśnie taki odpoczynek. I miałam teraz taki plan, żeby popracować trochę nad moim projektem, ale jest mi zbyt błogo. Jedyne, co jestem w stanie teraz zrobić, to albo obejrzeć sobie serial, albo poczytać. I mam przy sobie tę książkę Mindfulness w dziesięć minut, która również bardzo fajnie uczy relaksu, takiej odcinki, to jest trening uważności tak zwany. Także polecam Wam nawet w necie sobie poczytać, jak nie chcecie teraz zamawiać książek. Bardzo ciekawa rzecz. W sumie ja niedawno odkryłam pojęcie mindfulness i trochę już się w to wkręcam. Także moi mili, widzimy się już jutro. Widzimy się czy nie? Tak, widzimy się wszyscy. <laughs> Zapraszam na nowy film jutro o dziewiętnastej. Do zobaczenia, kochani. Pa!